Siemaneczko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie i dzisiaj chciałem Wam pokazać, w jaki sposób wymienić pompę paliwową, akurat w tym przypadku w Fordzie Mondeo MK2, ale zasada jest taka sama lub podobna. Dobra, więc od czego należy zacząć? Najpierw musicie się dostać do pompy paliwa i tam odpiąć kostkę od pompy paliwa. Następnie należy odłączyć przewody paliwowe. Uwaga, panuje tam dość spore ciśnienie i przy odłączaniu może prysnąć Wam dość sporo paliwa z rurek. Później akurat w tym przypadku musimy odłączyć takie metalowe zabezpieczenie, okrąg metalowy. Po prostu należy w niego uderzać i on powinien nam wyskoczyć, tak jak w tym przypadku. Kiedy to zrobiliśmy, wyciągamy to metalowe zabezpieczenie i możemy przystąpić do wyjęcia pompy paliwa. I uwaga, ponieważ wyjęcie pompy czasami bywa trudne, ponieważ na dole znajduje się pływak, który lubi się zahaczać o otwór, przez który wyjmujemy pompę. Znajduje się na dole też sitko, które również potrafi się zahaczyć, ale jeśli pokombinujecie, to na pewno dacie radę. To nie jest trudne. Mamy już wyjętą naszą pompę, musimy odgiąć takie dwa metalowe bolce, które właśnie ja odginam. Znajdują się zarówno one po lewej, jak i prawej stronie. Następnie musimy wyjąć ten filterek, który widzicie na filmie. Należy go energicznie szarpnąć do góry, uważając, żeby nic nie ułamać. No i następnie przystępujemy do wyciągnięcia pompy. Podnosimy do góry tą blaszkę trzymającą pompę. Musimy ją delikatnie odgiąć do góry, ona jest na nicie. I wyciągamy taką gumkę. Następnie musimy wysunąć pompę z gniazda.
Należy to zrobić poprzez pociągnięcie pompy do góry i ona powinna nam ładnie z gniazda wyskoczyć. O właśnie w taki sposób. Kiedy mamy wyjętą już naszą pompę, odpinamy kostkę prądową poprzez naciśnięcie zatrzasku i wyjmujemy kostkę. Następnie bierzemy nową pompę, zdejmujemy z niej osłonki, przymierzamy z drugą, czy na pewno kupiliśmy dobrą. Skoro jest dobra, przystępujemy do montażu. Oczywiście do montażu przystępujemy w odwrotnej kolejności, czyli najpierw zapinamy kostkę do pompy. Ma być ona zapięta dość solidnie, ma wskoczyć zatrzask, tak żeby się nic nie wypięło. Następnie wkładamy pompę w gniazdo w ten właśnie sposób. No i na końcu zakładamy gumkę i zaginamy tą blaszkę i te bolce, żeby całość trzymała pompę. Kiedy mamy założoną gumkę, przystępujemy do montażu filtra. Należy pamiętać o tym, że w filtrze znajduje się taka metalowa blaszka, która zabezpiecza go przed wypadnięciem. Należy pamiętać o tym, żeby jej pod żadnym pozorem nie zgubić, ponieważ ona pełni rolę coś na zasadzie pierścienia Segera. Musi ona być razem z tym filtrem i trzeba to mocno docisnąć, tak żeby nic nie wypadło. No właśnie mi przed chwilą wypadło, ale poprawimy. No i dobra, kiedy poskładaliście już całą pompę, musicie włożyć ją z powrotem na miejsce. Trzeba to robić ostrożnie i delikatnie. Kiedy włożyliście, tak jak ja, pompę, należy założyć to metalowe zabezpieczenie. Tak więc zakładamy nasze metalowe zabezpieczenie. Kiedy wszystko nam ładnie weszło, stukamy w niego, żeby ono się ładnie zapięło w miejsca, w które ma się zapiąć. Łatwo dostrzec na filmie. Tutaj znajduje się blaszka, która wchodzi w drugą blaszkę i po prostu to się razem trzyma. Widać to dokładnie w tym miejscu. No cóż, pozostaje nam jeszcze tylko założyć przewody paliwowe, skręcić je. U mnie to jest przerobione, ponieważ fabrycznie to był taki twardy wężyk, który wchodził na szpic. Niestety przy którymś tam demontażu to się urwało i musiałem dorobić takie dwa wężyki na rurkę, na opaski zaciskowe. No ale to nie przeszkadza. Ważne jest tylko to, żeby nie pomylić kolejności wężyków. Jeśli będziecie rozbierać, to musicie zobaczyć po prostu, który ma gdzie iść. No i jeśli wszystko poskładaliście, musicie założyć jeszcze kostkę prądową i założyć zabezpieczenie gumowe przed dostawaniem się brudu. Ponieważ ja mam auto na gaz, pokażę Wam, w jaki sposób zamontować wyłącznik do pompy paliwa, ponieważ ja nie chcę, żeby pompa chodziła bez sensu, kiedy auto pracuje na gazie, ponieważ przyspieszy to jej zużycie. Tak więc w tym przypadku musimy zdjąć gałkę zmiany biegów. Z gałki należy wyjąć taką sprężynkę, zdjąć mieszek zmiany biegów.
Kiedy zdjęliśmy mieszek, naszym oczom ukazuje się dźwignia zmiany biegów. Akurat u mnie trzeba jeszcze wyjąć popielniczkę, osłonę zapalniczki. Należy również odkręcić dwie śruby krzyżakowe, które widzicie po lewej i prawej stronie. Zdjąć zaślepki na śruby z obydwu stron. Po każdej stronie są dwie śruby i wykręcić je. Następnie musicie odkręcić dwie śruby pod podłokietnikiem, cofnąć tunel, odpiąć dwie kostki od zapalniczki samochodowej i wyjąć tunel do góry, pamiętając o tym, żeby ręczny był podniesiony na maksa, bo inaczej nie wyjdzie. Następnie musicie sobie zlokalizować plus od pompy paliwa, wpinając do jednego z pinów kostki probówkę bądź żarówkę na 12 V, a do karoserii drugi biegun. Podczas gdy zapali Wam się światełko czy też żarówka, oznacza to, że to jest właśnie plus od pompy. Ja już sobie to wcześniej zlokalizowałem i wiem, że jest to przewód zielony bodajże z czerwonym paskiem. Należy go przeciąć. Kiedy macie rozcięty przewód na dwie części, bierzecie jeden przewód od wyłącznika, montujecie go do przewodu od pompy i ten sam drugi przewód od wyłącznika montujecie do tego samego przewodu od pompy. Ma to mniej więcej wyglądać tak jak na schemacie. Na wyżej wymienionym schemacie widać dwie czerwone kreski. To jest jeden przewód plusowy od pompy, który na środku jest rozcięty. Czerwone strzałki oznaczają, że to jest przewód od pompy. Następnie z lewej, jak widzimy, wychodzi jeden przewód i z prawej drugi przewód i łączy się w taki kwadrat. Te dwa niebieskie przewody po lewej i po prawej to przewody od wyłącznika. Następnie łączą się one do wyłącznika oznaczonego czarną strzałką. Kiedy przewody zostały zalutowane, musimy je teraz zaizolować. Ja do tego celu używam dwóch izolacji. Jedna to zwykła izolacja, a druga taka szmaciana, która tworzy jak gdyby taką wiązkę. Najlepiej byłoby użyć termokurczek. Niestety akurat nie posiadam ich przy sobie, bo skończyły mi się, więc zostanie po prostu zwykła izolacja. To też chroni przed ewentualnym zwarciem.
Później tylko puszczacie sobie kabel i w dowolnym miejscu montujecie wyłącznik i to wszystko. A teraz efekt naszej pracy z włączoną pompą, pierwszy filmik, bez włączonej drugi filmik. A teraz powiem Wam, co skłoniło mnie na takie rozwiązanie, ponieważ zamienniki pomp, które oferowane są w sprzedaży, są dość lichej jakości, co by nie mówić, i po około roku pracy po prostu się palą, albo psują, albo wyłączają, generalnie nie da się z nich korzystać. A ja mam taki system, że żeby samochód w ogóle uruchomić na gazie, trzeba najpierw go włączyć na benzynie. Zastosowałem właśnie przełącznik do pompy, żeby pompa bez sensu nie pompowała ciągle paliwa do przodu i do tyłu, czyli po obiegu. Na pewno zmniejszy to jej zużycie, a jeśli pokombinujecie dobrze, to można zastosować ewentualnie przekaźnik. Wtedy podczas przełączania na gaz automatycznie zostanie wyłączona pompa paliwa, a podczas wyłączenia silnika i ponownego uruchomienia pompa zostanie załączona i na czas rozruchu na paliwie będzie włączona. Gdy zostanie przełączony na gaz, automatycznie się wyłączy. Takie rozwiązanie ma jeszcze jedną dużą zaletę, mianowicie antykradzieżową. Może w starszych autach, których tak nie kradną, nie jest to tak bardzo potrzebne, ale jeśli macie samochód za dość dużą kwotę, warto pomyśleć o zainstalowaniu takiego wyłącznika. Dobrze go gdzieś ukryć, nie wiem, w schowku to może nie, ale gdzieś, gdzie nie będzie on łatwo dostępny. Wtedy potencjalny złodziej podczas próby uruchomienia będzie miał zawsze trudniej, ponieważ nie będzie mógł odpalić samochodu, a znalezienie przełącznika może zająć trochę czasu, o ile w ogóle się uda. No i myślę, że ten czas wystarczy, żeby został złapany. To tyle, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na mojego Facebooka, na mojego bloga i zapraszam do subskrybowania kanału. Cześć!